Siemanko widzowie, bardzo serdecznie zapraszam Was na vlog motocyklowy, seria, która była już nieraz na moim kanale YouTube, z poza wyjątkiem tamtego roku, roku 2023. Proszę Państwa, wracamy z taką serią z powrotem na mój kanał. Co prawda nie będzie jakoś może specjalnie dużo odcinków, tak jak zazwyczaj było w poprzednich seriach, z tamtych sezonów, na przykład 2022, 2021 i tak dalej, i tak dalej. Ale stwierdziłem, że warto sobie nagrać taką serię z powrotem z vloga motocyklowego, ze względu takiego, że troszkę tęskniłem się za taką serią, za wrzuceniem takich filmów. Również chciałbym pokazać Wam po raz kolejny mojego Peugeota, który tutaj nieraz występował na moim kanale. Również też vlogi motocyklowe będą z moją dziewczyną, będziemy jeździć sobie razem, będę jeździł też samemu. Zobaczymy, jak będzie wiało. Będzie lepiej nagrywać z dziewczyną, to będę nagrywał z dziewczyną. Będzie mi lepiej nagrywać sam, będę też nagrywał sam, proste, żeby troszkę te filmy Wam jednak urozmaicić. Jeszcze tutaj Honda dziewczyny stoi przykryta. Akurat też wróciłem z trasy tutaj Peugeotem. Byłem już nagrywać dla Was pierwsze vlogi w tym roku, jakie się pojawią na moim kanale YouTube oraz co? Zapraszam, zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że seria Wam będzie się podobała. Również też dziękuję, że obejrzałeś ten filmik informacyjny na moim kanale i cieszę się, że ta seria wraca z powrotem na kanał Mistrzuniu Ziomek Milan. Tak jak wcześniej powiedziałem, może nie będzie tak dużo odcinków jak na przykład w poprzednich seriach było nawet po 100, było po 80. Nie, nie będziemy robić takiej długiej serii. Myślę, że w tej serii wleci około 15, może 20 odcinków. Myślę, że będzie to wystarczająco dużo, żeby po prostu odświeżyć tą serię, dlatego że w tamtym sezonie, w sezonie 2023 oraz w takim roku nie było tej serii, dlatego że stwierdziłem, że nie ma sensu tego nagrywać, bo praktycznie jeżdżę jedne i te same trasy w ciągu sezonu, tak? Dlatego stwierdziłem, że to jest bez sensu, bo ta seria się niczym nie różni, tak? Różni się tylko tym, że na przykład inna miniaturka była w danym sezonie i to wszystko, tak? No taka prawda jest, ale myślę, że kilka tutaj filmów jak wstawię dla odświeżenia, to też będzie całkiem spoko. Także powraca vlog motocyklowy, zapraszam do oglądania i życzę Wam wszystkiego dobrego. Cześć!